Siemanko, witam was bardzo serdecznie, moi diabelni przyjaciele. Ze mną dzisiaj jest...
Drazer 666, siemaneczko.
I co nagrywamy?
No, Minecrafta.
<laughs> Minecrafta, drugi odcinek Herobrine Mansion.
No, teraz była twoja kolej, żeby to powiedzieć, bo ja mówiłem to w ostatnim odcinku, ale się pewnie machnąłem o kilka tam zdań. Dobra.
<laughs> Lecimy dalej.
A, otworzyłem tu portal, wow, szaleństwo.
Wchodzimy.
Właśnie tu.
Tylko jak do niego wejść?
Właśnie tu. Ej, płotek, nie przeskoczę tego.
Wow! Tepnęło mnie do grobu.
Ej, mnie też, a ja nie chciałem, ja nie chciałem.
Ojej.
I mnie jeszcze przycina, Minecrafta mi przycina, mam 9, 10 FPS.
Ojej.
Okej, wróciło do 60.
<laughs> Chłe, chłe, chłe. Dobra, lecimy dalej, ziomuś.
Nie biegnij tak, bo ci wtedy HP szybciej schodzi. Bądź oszczędny, żartuję, ja biegnę.
Przepraszam. Będę chodził na shifcie. <laughs>
O Boże, chodź, najpierw okrążmy to.
Z łuku go.
Co ty, jakiego z łuku? Z drewnianego miecza.
Patrz. A, nie trafiłem.
Wow, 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 wow.
No kurde łe.
Bo ja znalazłem, uwaga, tam masz snajpera jednego obok siebie tam.
O. Gdzie?
No tutaj, obok mnie. Jest snajpera, łe.
Snajper łełe.
Snajpera, łe, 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 łe.
<laughs>
Zakładam w ogóle, muszę założyć sobie fan klub na Facebooku i będę tam informował rzecz tych, bo do Outra sobie zrobiłem, bo do Outra sobie fajnie zrobiłem, że wbij też na mojego, o Boże, jakiś gość biegający z jabłkiem.
Ała! Ała! Help me, bitch! Bitch, help me, bitch!
Jaki bicz, ja tu biję wszystkich nie wiem, kogo biję, nawet nie wiem, który to jesteś ty.
Ja też. Dlatego dobrze, że nie ma PvP.
Aha, dobra. <laughs> Ej ty, no teraz to jest nawet...
Ła, ła, ginę, ginę. Ginę, ginę. Dobra, uciekam.
A, tu jest jeszcze ktoś.
Wow.
Uważaj, ktoś ciebie goni. Ja go popycham w swoją stronę. No cóż, nie udało się do końca.
Dobra.
Ty, ja też mam łuk.
Ty.
Też będę bił z łuku.
Coś wypadło, coś wypadło. Hełmik wypadł. I łuk wypadł.
A, ja mam łuk, żuk. Ale butów znów nie mam. Stary, to się tak szybko kończy to EQ, co nie?
Patrz, jakie to jest piękne.
Bo to jest na lowie takim strasznie EQ. Jest na takim ostatecznym lowie i trzeba, wiesz... Nie wchodźmy jeszcze do środka, bo...
Bitch, chodź tu, zobacz, jakie to jest piękne.
Ale to jest ogromne. Nie, nie wchodzimy, chodź, okrążymy to jeszcze, bo zwiedzamy wokół. Co ty na to? Może jakiś boss, może jakiś mini bossik się trafi.
Od razu. Ja w ogóle wymyśliłem, że nie będę do ciebie mówił Drazer.
Czemu?
Będziesz Brothers.
Nie będę Brothers, nie, ej.
Będziesz łysy, łysy z Brothers.
Ej, nieładnie.
<laughs> O, jaki wielki, patrz.
Fo.
Ej, on ma tam diamentowe wszystko, diaksowe.
Nie wiem, ja go staram się ubić. O, strzelam w niego. Trafiam. Prawie.
To ja byłem.
Też trafiam. A nie, bo strzały mi w ogóle nie dolatują do niego.
Moje dolatują. Idzie do mnie.
Uuu, zajebiście!
Fuck.
Umieraj, szmato! O kurde, pół HP.
Pa, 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 ała.
Ej, nie daj się walnąć, pół HP.
Fuck.
Fuck, jaki on jest szybki.
O, o, nie mam szans.
Pigman. No. Lecę do ciebie. Lecę do ciebie, kochanie.
Ej, ty wiesz, że to jest zombie pigman?
No, mówiłem ci. Nie płacz, kiedy odjadę.
Spoko, będę się cieszył.
Sercem będę przy tobie. Dobra, idę go załatwić.
Tak, ja zawsze śpiewam na odcinku, tylko wtedy, kiedy nie mam nic do powiedzenia.
Nie mam nic do powiedzenia, wydało się.
Hoj, nie jesteś dobrym youtuberem, nie umiesz komunikować się z ludźmi.
Sprzedam Opla. Ale umiem zarabiać pieniążki.
Aż użyję mojego najlepszego miecza, żeby go dobić. O kurde, a what the fuck, ty go bij z daleka. A ja go biję.
<laughs> Nie mogę, jak mi tak z nim latasz.
Nie latam z nim, on stoi w miejscu ciągle.
No teraz tak. No kurde, ile on ma tego HP?
Nie wiem, też tego pobiję z łuku. Ale on teraz do mnie idzie z tym łukiem, o Boże, ratunku.
Szmatełe. Idę. Lecę!
Ty! Wszedłem na drzewo!
No wszedłeś po lianie wszedłeś.
<laughs> I jestem na drzewie, nic mi nie zrobi.
Dobra, ja go załatwię teraz. Już jest mój.
Spoko. Ej, ja go biję z góry, spoko.
Ała. Jest!
Nic z niego nie dropło.
No jak nic nie dropło?
Co dropło?
Jakieś zbrojki dropły. O! High Pixel Penance. Haha!
What the fuck?
Czekaj, 7 armora to mi daje 6 armora, to sobie to założę.
Ej, to daj mi to co mi ci daje 6, dawaj, złodziej, ty, proszę, proszę.
Masz.
Jestem.
Mam czapkę, która daje po 3. Dobra, to lecimy.
Ej, nie dałeś mi. A, dałeś.
No, kurde, ale jest.
Gdzie to jest? Gdzie to leży?
Masz tu.
A, jest tu.
Tutaj.
I spodnie to są normalne? Wow, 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 prawie full. A, ej, dają 6 armora, ale za to są pełne, dlatego je będę nosił.
Dobra, chodź dalej.
Nie, chociaż najpierw włożę te niepełne, a później będę te pełne nosił.
Idziemy dalej dookoła, czy...
Tak, dookoła, dookoła. Stary, może się spotka. Znaleźliśmy takiego mini bossa wręcz. O, tu jest jakaś jaskinia, chodź do tej jaskini. O, to jednak nie jaskinia. O, myliłem się, smutas.
Ojej, smuteczek.
Smutasek. O.
<laughs>
Ostatnio zauważyłem, że za głośno sobie daję w Minecrafcie dźwięki, później jak obrabiam dźwięk.
No ten muzyczkę jakoś tak dziwnie głośno dajesz.
No bo lubię, jak ludzie słyszają muzyczki, a nie.
Skrzynka!
O, ale farciarz. Co tam jest?
Wiesz, co w niej było?
Gold Nugget.
Nie.
Hełm. Czy nie, super, powiedziałem hełm, a ty nie odpowiedziałeś, tak zamilkłeś i ja takie, czyli hełm.
Whee!
I patrz, patrz, patrzę się na gościa, na pigmena przez okno.
Nie.
Chodź, chodź tu, chodź tu do mnie, patrz.
Widzę, widzę. Tam jeszcze z łukiem jakiś chodź.
Cześć, cześć.
<laughs> Siemanko.
Cześć.
Dobra, chodź dalej.
To pewnie nasz widz, tylko się, wiesz, stresuje, nie podejdzie.
<laughs> Chcę mieć dużo widzów i dużo pieniążków.
Masz mniej widzów, masz więcej wyświetleń. Ja mam więcej widzów, mniej wyświetleń, więc się świetnie dopasowaliśmy.
Dokładnie.
Oboje jesteśmy bankrutami.
<laughs>
Ci powiem ci, że za dużo wydałem na ten kanał, żeby teraz z tym skończyć.
No. A poza tym zobacz, jaka to jest świetna mapka, jak to się fajnie nagrywa.
No, jak to przejdziemy, ale podobno to jest na 4 odcinki. Znaczy zależy, dla nas to pewnie będzie na 16.
Ej, patrz na lewo, na lewo, na lewo.
Nie, patrzę.
A, to jest ta krypta.
To jest ta krypta, którą... A, dobra, czyli wchodzimy do środka chyba.
No to wychodzi. Czujesz te ciarki na plecach?
Nie, w ogóle.
Kurde, ja też.
To jest gra. Znaczy, raz się wystraszyłem w tej grze, kiedy pierwszy raz ją włączyłem i nadeszła noc i nagle wległo mnie 4 zombiaków.
Ła!
Co się dzieje?
Nie wchodź, albo idź, idź, idź.
A, dobra. To jest szkielet. But, no, spodenki. Jakie spodenki?
Dobra, prawo, lewo, prosto, którędy? Prawo.
Tam jest Ender. Dobra, prawo.
Dobra, jeden jest. Ała, ała, no. Dzięki za pomoc.
No strzelam z łuku!
Dobrze.
Tam prawie. Prawie strzelam z łuku, to znaczy. Bo moja umiejętność strzelania to jest, wiesz, nie napnę do końca, żeby trafić, bo mi się jeszcze ruszy i wiesz, i wtedy jest jeden damage i takie.
Coś tu jest? Stój, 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 stój.
<laughs> Dobre i tyle.
Stój, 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 stój. Najedź się.
No też prawda. A zaszaleję, zjem se steaka.
Ja też jem stejki, bo...
Znaczy ja jem steaka i rotten flesha i wtedy mam full HP równiutko, co nie, bo zawsze jem, kiedy mam pół.
Jesteś?
Nie, jestem, co ty, że mnie...
Idziemy.
Zawsze przy tobie. O, kolej...
Co?
Czekaj, czekaj. Nie, nie, nie klikaj.
Wiedźma.
Bo mam skok FPS-ów w tym momencie.
Nie klikam.
Dobra, teraz już możemy.
Ej, tam jest poczekaj, poczekaj, czekaj. Ja sobie wezmę... Kurczę, mam potkę regeneracji, ale jest tylko na 10 sekund.
A ja mam instant heal, ale to 10 sekund, ale to wiesz, i tak się respisz, więc to będzie na Herobrine'a.
Dobra. Pyk. To będzie ciężkie.
Tu będzie jakiś król, czy co? Czy what the fuck?
No tu jest wiedźma.
Wiedźma, o kurde. Ej, czemu nie powiedziałeś? O!
Ja jeszcze nigdy nie walczyłem normalnie z wiedźmą.
W Minecrafcie?
No, jeszcze nigdy nie spotkałem.
A ja spotkałem już co najmniej 4.
Fuck.
Ale ma zeza, zabić ją, ubić szmatę.
Fuck, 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 fuck.
Ja ją biję.
Ale mały zombie! Jak twój penis.
Ha, ty się nie możesz pochwalić, bo nie masz żadnego.
<laughs> Ej, ale one są silne. Jest je ciężko trafić.
Nie wiem, ty O kurde, ej, nawet nie wiem, jak ona mnie zabiła. Bo tak nawet nie patrzyłem na swoje HP. Dobra.
Dobra, dobra, dobra. No próbuję ją załatwić tutaj. Czaskam, czaskam, czaskam.
To jeszcze czas.
Czaskaj wiedźmę.
Zbugowała się.
Czaskaj wiedźmę!
Czemu się bugują w ziemi te?
Czaskaj wiedźmę. U mnie się nie zbugowała. Fuck, znowu ten mały gówniarz.
Czyli dobrze bije, czy?
Co najbardziej wkurzające jest ten mały zombie.
Ty, bo ona mi się zbugowała w ziemi, nie mogę jej trafić.
Takie co...
O jest, trafiam ją.
Dalej no, dobra. Biegnę do ciebie, biegnę!
Dobra, jestem otruty i cofnę się za... Melon!
<laughs>
Zepsułaś mi bicie melona, jak ona mogła. Ej, zniszczyłem melona i nic mi nie dało.
Zniszczyłaś mi bicie melona, teraz ja... Zniszczyłaś mi bicie melona, teraz ja zniszczę ciebie.
O, fucking shit, instant health. Zaraz ginę z tego.
Fuck, dobra. Dobra, dobra, nie. Ała, ała, ała. Ała. Nie.
Dobra, mam potkę regeneracji, teraz pouciekam trochę.
Dobra, chodź, biczo, masz. Z najlepszego miecza, który znalazłem w tej grze.
Tu, du, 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 du. No kurde, ile ona ma HP?
Nie wiem, jak wiedźmy powinny mieć właśnie słaby HP, a ona jedzie mnie jak chce.
Ona ma i ma. Dobra, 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 no załatwię. Dobra, jest!
Co z niej wypadło?
Du, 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 nie wiem, bo mam za dużo rzeczy.
Płytkę wrzuć tutaj, patrz, co na tym na płytki.
Dobra, mam płytkę.
To wsadź ją tutaj.
Wypadł cukier.
Jasna, ej, szaleństwo. Ty, ale zaoszczędź.
Pyk. Herobrine says, Benafa! Benafa! Chyba wkurzyliśmy Herobrine'a.
Control. Okej. Daj ci jednego Golden Nuggeta, bo mi wypadł ten, więc masz. I nie wziąłeś go.
Gdzie?
No bo już ci... Dobra, nie umiem rozdzielać rzeczy. Okej, masz tutaj Golden Nuggeta przede mną. Mamy po dwa, tak?
Dziękuję. Po dwa.
Super. Musi być sprawiedliwość.
To co? Lecimy dalej.
Skoki FPS-u mi się zaczynają.
Zdarza się.
Boli. Czekaj, bo ja tu mam te buty, te. Ty mam dwa takie zarąbiste spodnie.
W ogóle ja zobaczę, czy coś fajnego wypadło tutaj.
Mam takie full całe jeszcze nie tknięte i one są Hypixel, te Hypixela takie, wiesz, kojarzysz.
No, takie ten.
O Boże, wpadł mi cały miecz ten, cały ten miecz, który mi padał, ten żelazny, ten, kojarzysz.
O, to świetnie.
Ciekawe, czego mogę... Nie mogę, o, mogę połączyć je. <laughs> Nie, ej, wyobraź sobie, mogę połączyć dwa zenchantowane te Bor Resinteza i dostać Iron Sword. Tylko Iron Sword.
<laughs>
A chyba to zrobię, wiesz, zaszaleję.
Na bogato.
No w ogóle, dobra, i teraz trzeba jakoś stąd wyjść.
Ej, ja bym tu jakieś śmieci powyrzucał sobie. Mam tu pełno na przykład butelki szklanej.
Kości se zostaw, bo kości też można wymieniać. Ja se spodenki zostawiam, strzały też.
Jakieś takie słabe miecze sobie powyrzucę.
A ja zostawię, jak szaleć to szaleć. Co?
No ale takie, co są na wykończeniu drewniane, to po co mi?
A no, a jak stracisz wszystkie, to będzie ostatnia...
Nie stracę. Idziemy! Chodź.
No tak, bo ja zawsze będę mieć i ci będę musiał dać, nie?
Follow me.
Okej.
Tu, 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 tu.
Follow me i idę pierwszy. <laughs> Tak się bawię.
Dobra, teraz idziemy na lewo.
Czekaj, bo tak...
Ej, ale Hypixel, kurde, tyle roboty tu w to włożył na pewno.
Czekaj.
Co myślisz, że w tym coś jest?
Nie. Ale powiem ci, że się chyba załamię.
Czemu?
<laughs> Nie włączyłem nagrywania dźwięku swojego głosu.
Czyjego? Swojego?
Tak, zabij mnie.
No to kurde, nie wiem. No to wrzucisz najwyżej mój odcinek.
O, to będzie nawet dobry pomysł, ale... Tylko to będzie z twojej perspektywy, tak? A to...
No zrobisz taką...
Ej, albo po prostu powiedzmy, że jeden odcinek będzie na moim, drugi na twoim, okej?
No to rozumiem, że ten drugi... Kurde, no ale to jak ma drugi być na moim... Dobra, nieważne.
To pierwszy będzie na obu, drugi będzie na twoim, a trzeci będzie na obu. Co ty na to?
Spoko, no to tak zrobimy. Dobra, nieważne. Chodź.
Dobra, po prostu dam odnośnik do twojego, co nie, i będzie.
Będę cię polecał.
Dupa, dupa, jaka dupa, masakra. Chyba że po prostu... Nie, bo ty nagrywasz dźwięk. Czekaj, ty swój dźwięk nagrywasz razem z moim czy osobno?
Ja swój dźwięk mam osobno, jakby co.
Czyli jakby co, to mnie praktycznie masz razem z grą.
Swój.
No nie, nie, bo teraz tak kminima powinniśmy grać, bo my tak, wiesz, myślimy i kminima, i tu gra się sama nie przejdzie.
No właśnie.
Chodź teraz tu.
Du, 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 du.
What the fuck?
Wow! Co tu jest?
Nie wiem, ale odrzuciło mnie na pół kilometra w tył.
A, to te małe zombie. Szmateksy małe.
Ale to odrzuca na 5 kilometrów w tył.
Fuck. Jakie one są silne. Dobra, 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 jest dobrze. Jaki ma knockback.
Biję tego asasyna, bo on mnie odrzuca 5 kilometrów w tył. O fuck, umieram.
Dobra, ja go mam, ja go mam. Dobra, załatwiłem go.
Umarłem.
Ty też.
Ej, ja pierniczę, wiesz, gdzie się zrespiłem?
<laughs> Serio? Gdzie?
No, u tej.
No. Ojoj.
Smutasek.
<laughs> Zombie ma kurczaka w ręce.
To nie jest daleko. Okej, ale teraz się zastanawiam, po co ja nagrywam, skoro i tak nie wrzucę, co nie, bo nie będzie mojego dźwięku. Chyba że zrobimy tak, że ty wrzucisz swoje wideo, a ja na podstawie twojego wideo będę...
Nie, ja wiem, jak zrobimy. Tylko ja bym tobie wysłał właśnie cały sklejony filmik i z tego ty byś po prostu założył obraz na obraz.
No. I że dźwięk, że będzie mój głos, tak jakby to może być.
No, że tylko twój głos.
Luz.
Tylko będzie też słychać bicie potworków. Wow, fuck! Ginę, ginę.
O fuck, ja też.
Dobra, żyję.
Znaczy nie, luz, ja myślę, że po prostu nie wyślesz mi swój filmik, a ja po prostu też go wrzucę na swój kanał, albo po prostu wiesz, z twojego i powiem, że z twojej perspektywy po prostu będzie, ten jeden odcinek będzie z twojej perspektywy.
Dobrze.
Nie obejrzysz sobie go jako ja.
Ej, dobra, ja.
Ostatecznie możemy teraz przerwać nagrywanie, wgrać mapkę od początku, przejść pierwszego bossa, czyli to wszystko, co przeszliśmy. Zbierać to same kół.
Nie, daj spokój. Daj spokój. Ja zrobię po prostu cięcie do tego momentu, co teraz jesteśmy. W tym, co gadaliśmy. Powiem, że...
Nie.
Nie? No to nie.
Nie, niech ludzie wiedzą, jakie problemy mają youtuberzy.
Ojej, smuteczek. No chodź tu.
No idę, tylko mnie znów ten mały skurczysyn zabił.
Chodź tu, chodź. No chodź. No chodź, no nie bój się. Proszę państwa, mamy tutaj dzikiego drazera, który czai się powolutku. Czai się, ale nam spierdala.
Idę bokiem, nie bawię się z tobą.
Gdzie on? Tutaj Drazer chciał nas trochę uniknąć, ale jak widzicie, nie jest agresywny, jest bardzo płochliwy.
Fuck you, bitch.
Jest bardzo płochliwy. Czytała Krystyna Czubówna.
Tu jest mały, o ja pierniczę, ten mały skurczysyn chce mnie zabić.
Mnie też. Drugi.
Ale zabiłem go.
Dobra.
Huu.
Zombie, zombie. Fuck, zbugował się znowu. Dobra, żyję.
Nie wiem, ty stałeś obok niego, jakbyś z nim gawędził, tak wyglądało, a później po chwili nagle ja...
O, znowu.
Okej, a ja sobie zjem.
Ej, w ogóle wymyśliłem pomysł na bardzo kontrowersyjną serię.
Dajesz.
Ale wolę o niej nie mówić.
To dobrze, bo boję się, że byś powiedział, nie wiem, nagrajmy pornole na YouTube'a, będzie fajnie.
No, ale to inna sprawa.
Aha, to już nie przeszło tobie, co nie? Próbowałeś.
Tak. <laughs> Nie, nie próbowałem. Chodź, tu jest ten pigman cholerny.
Nie, idę bokiem.
Ale pigmena nie bij na początku. Ła, jaki knockback, no kurdełe. To masz, gin, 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 gin. No weź mi tu go z miecza, a nie się bawisz.
Z łuku bawię się. Dałbyś mi się pobawić z łuku. Biję tego pigmena z łuku. O Boże, on idzie na mnie, bigo.
Bije. Suku go.
Okej.
Fuck, idzie na mnie.
I dobrze.
Du, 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 du. Szkoda, że nie mogę ciebie trafić.
What the fuck?
Bardzo mnie to boli.
No, no, no.
Pomogę ci.
O Boże, skoki FPS-ów, skoki FPS-ów, skoki FPS-ów, nienawidzę tego.
Du, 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 ała. <laughs> Gin, gin! No ile on ma HP?
Sorry, mam straszne skoki FPS-ów, ale szczerze... O! Hełm jakiś. O, wziął się.
Ale kijowe te zbrojki wypadają. Jestem zawiedziony.
To daj mi coś.
Nie.
Buty masz?
Mam? Jakieś mam.
To daj mi jakieś buty.
Mogę ci dać te. <laughs>
Luz, buty to buty. Gdzie są? To jest hełm.
No to są buty. Ło, kociełe tu jest.
Nie, to musiało... Nie, to czemu dostałem hełm? A są buty. Ej, ale dostałem też jakiś hełm. Cloud Light. 4 armor. Taki sam jak Iron chyba, co nie? Podobny.
Ej, tu nic nie ma.
Nie wiem.
Kurczę, to nam się ten odcinkałkę się nam musi skończyć.
Nie! Jeszcze nie.
Nie?
Nie, jeszcze jedna sprawa.
A tu jest przejście. Aha, bo ty tędy przyszedłeś.
No bo nagrywam.
Hihi! Pozdrów mamę.
Tak, nie pozdrowiłem wcale mamy od ciebie. Więc, że... Ale nie było tego. Nie wycinaj, ale nie było tej sytuacji. Wyobraźmy sobie, że po prostu jej nie było.
No.
Wracamy do holu głównego i kończymy odcinek. Ale to chyba będzie taki króciutki odcinek, dlatego żeby nie było jakiegoś faila.
Dobra.
Chodź, chodź, chodź na ten środeczek. Tutaj taki fajny środeczek, kwadracik. 5, F5, F5, okej, F5 jest.
Mam wąsy.
A też...
Hihi.
No i co, i kończymy odcinek. Tym razem ja się pierwszy pożegnam. Znaczy ty powinieneś, ale znów ja się pożegnam, więc ja się z państwem żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku i siemaneczko.
Siemanko.